Poszła Kasieńka za Dunaj po wodę, jaś za nią. Hej, jaś za nią, za swą Kasieńko kochaną, za swą Kasieńko kochaną. Kasiu kochana, z tysiącaś wybrana, wróćże się. Hej, wróćże się, ja ci wódejki dwie konewejki przyniesę. Ja ci wódejki dwie konewejki przyniesę. Kasia stanęła, rączkami trząsnęła i myśli. Hej, i myśli, powiesiła se ruciany wianeczek na wiśni. Powiesiła se ruciany wianeczek na wiśni.